You and I, you and I.
Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mistersmaku.pl.
Zuzanna Staszczyk, TVreklama. Znajdujemy się na programie Młócka 2 z Arkadiuszem Tańculą. Cześć.
Czekaj, wyciągnę to z ucha, bo po prostu nic nie słyszę. O, dzień dobry, siemanko, cześć kochani.
Może na początku takie pytanie ogólne, jak podobał Ci się dzisiejszy format i jak byś porównał go do Młócki tej pierwszej, która miała miejsce wcześniej?
Ciężko mi porównać, bo pierwszy raz jestem na Młódce trzeźwy. Zawsze jak tutaj było na ostatniej, to po prostu sobie zawsze gdzieś tam cyknąłem coś i rzeczywiście jak się napijesz, to wszystko jest ciekawsze. Więc byłem trochę, nie wiem, może przymulony, no ale niestety muszę trenować, muszę walczyć, muszę robić wagę, więc tak to wygląda. Brakowało nam też jednego pracownika, który niestety nie dojechał i który normalnie odpowiadał za, wiesz, puszczanie zawodników i tak dalej, więc był trochę chaos z tym się zrobił. Dlatego tak wyglądało, no niestety złośliwość rzeczy, nie, to akurat nie martwych, żywej.
Aha, okej. Żywych.
Bo na szczęście nic się nie stało, żyje.
Ale to w ostatniej chwili wyszło, że ten człowiek tutaj nie dojedzie.
Tak. Tak, no i po prostu przez to były małe problemy organizacyjne, ale na kolejny już takich problemów nie będzie, bo kolejne wydarzenie, ale to nie powiem, będzie dużo, dużo ciekawsze i z dużo większą pompą.
Okej. A jak wyglądała selekcja zawodników do tego formatu? Czy to była kwestia umiejętności, czy kwestia tego, jakim kto jest showmanem, czy to i to?
Tym razem po prostu właśnie to jest też niedobre, że jak ja walczę, to nie jestem w stanie dopilnować wszystkiego. To jest porąbane. Właśnie poprzednio nie walczyłem, więc miałem więcej czasu, żeby się tym zająć. I ja tutaj wybrałem tylko szóstkę, czy tam siódemkę zawodników do Młócki. Resztę wybrały dziewczyny. Kasia, Patrycja, no i na przykład tu jeden gościu trochę mismatch. Wydaje mi się, że jest za dobry na tą Młóckę i następnym razem...
Kogo masz na myśli?
Kurde, nie pamiętam jak ma na imię, no ale to taki wielki, co napierdalał, co znokautował tego chyba.
Ale tego od Marianny, tak?
Tak, ten od Marianny, tak.
Marianny. No to on jest rzeczywiście wielki, ale to też fajnie się ogląda, nie?
Wielki jest dobry. Znaczy fajnie się ogląda, tylko że wiesz, no jak wszystkich po prostu zdominuje i wszystkich pokona i to będzie, wiesz, inaczej, potrzebujemy gości, którzy są wyszczekani, którzy będą freak fighterami, my szukamy kolejnych freak fighterów, coś takiego jak właśnie ten Versace, coś takiego jak Farley, to są chłopaki, którzy, wiesz, coś tam, coś, są fajni, są, znaczy, czy są fajni, nie są nijacy, o, są jacyś, bo to czy są fajni, czy nie, bo tam Versace'a to wszyscy tam cisną w internecie, ale przynajmniej jest jakiś, wywołuje jakieś emocje.
Znaczy to był mismatch, tak.
My takich ludzi szukamy. Nie szukamy zabijaków, my tu nie szukamy zawodników, to nie jest, wiesz, Gromda, to nie jest KSW, to nie jest nawet hybrydowy Fame, tylko po prostu freak fightowa federacja, w której szukamy freak fighterów i jestem tutaj, no to Kasia go wybrała, więc dostanie opieprz, że po prostu za dobrego wybrała jednego z tych zawodników.
A skąd pomysł, żeby wziąć Jasia na jednego z trenerów?
Znaczy ostatnio wybraliśmy trenerów, którzy byli po prostu zawodnikami, nie? Tam był Dominik Zadora, był Miklasz i był Wach.
Bardziej na sportowo.
Bardziej na sportowo stwierdziliśmy, że odchodzimy od sportu, to mają być friki, ma być zabawnie, ma być śmiesznie. No i było śmiesznie tak naprawdę, trzeba więcej takich zawodników. Ostatnio mieliśmy Olejnika takiego jednego, do którego wszyscy się przyczepiali, teraz mieliśmy Jasia Kapelę i myślę, że to jest ciekawsze, bo przynajmniej jest jakaś interakcja między zawodnikami a trenerami i to powoduje jakieś spięcie, Jakieś śmieszne sytuacje, ale w ogóle na początku, jak tutaj przyszedłem, to była mega spina Norasa z tym Gypsy Wojtkiem i to nie było takie zabawne, śmieszne jak tutaj, tylko tam serio, serio się spieli konkretnie i myślałem, że będą mogli sobie to wyjaśnić.
No właśnie słyszałam, no. Ale o co ta spina?
Nie mam pojęcia o co, ale tam były takie, no, wyglądało to serio groźnie, nie było zabawne.
Aha, okej.
I właśnie chciałbym, myślałem, że się uda tak poukładać to wszystko, jak widzicie, to nie jest nic ustawione, to wszystko jest spontan. Nie wyszło, żeby się dzisiaj pobili, ale już z nimi dogaduję, żeby po prostu zrobili na kolejnej młódce extra fight tak zwany i ten konflikt, żeby wyjaśnili między sobą.
Zawodnicy też chcieli bić Jasia. Niektórzy do niego startowali tutaj z pozycji ringu do trybun.
No właśnie widać, że to słabe uszy, no dla najsłabszego startowali, czemu nie wystartowali do prezesa, czemu do mnie nie startowali, tylko do najsłabszego, biednego Jasia? Nie, no wiadomo, że chodzi o jego pogląd i dlatego go wszyscy atakowali, no, ale co się działo? Jasiu, co by nie mówić, jest charakterny, nie boi się, wiesz. Pierwsze też miał przetarcia już papież, tak? Dostał pierwszego lepca chyba od gościa po prostu, który był, powiedzmy, z publiki, tak? Bo to nie jest nikt, z kim może mógł się papież mierzyć, a jednak przyszedł w końcu i mu wymierzył sprawiedliwość za twitterowe wpisy, więc też tak dziwnie, ale widziałem, że był roztrzęsiony strasznie.
W sensie tak, bo papieżowi odleciały okulary, nie?
No i spadło mu szkło w ogóle.
Chciałam właśnie jeszcze nawiązać do postaci papieża, bo w ostatniej konferencji no, było dużo komentarzy, że jednak z tej strony merytorycznej na żywo nie do końca umie się wywiązać jakby z zadania, nie potrafi się pokazać na konferencji. Ty też gdzieś go tam próbowałeś trochę docisnąć, mówiąc, że no powiedz tutaj na żywo, co uważasz, jak w ogóle to odbierasz, jakby tą jego postać wykreowaną w internecie, a to, co dzieje się na żywo.
Mhm. No słuchaj, no, co by nie mówić, widzisz, to jest przykładowy, książkowy, inaczej, książkowy przykład słowa, powiedzenia kozak w necie, pizd w świecie. Mam nadzieję i cały czas mam nadzieję, że Mikołaj się jeszcze odpali, że po prostu gdzieś to jest ta trema, nigdy wcześniej nie miał do czynienia z kamerami, z ludźmi, z interakcją na żywo, wiesz, to coś innego jak masz przemyślanego tweeta, którego możesz poprawić, zedytować, wiesz, 6 razy go przeczytasz, czy jest okej, każdy przecinek sprawisz, a tutaj masz jednak, wiesz, 1 do 1 musisz szybko te riposty wymyślać, szybko oddawać i on tego jeszcze nie umie. Może go zjadła trema, teraz po tym lepszy tak mu się ręce trzęsą, więc na pewno adrenalina i trema. Może to wyćwiczy, może nie. Na pewno nie ma tego naturalnie, więc będzie musiał nad tym pracować, bo w przeciwieństwie do Piotra Korczarowskiego, on ma to naturalnie. On po prostu te dymy, to widać, że ma we krwi, widać, że to jest ten gościu, który chodził gdzieś tam w tych wszystkich marszach, rzucał kamieniami w tych kolorowo-tęczowych ludzi i to widać od razu, on się odpala. A ten taki troszeczkę jest jeszcze wycofany. Zobaczymy. Ja go jeszcze nie skreślam, pomimo że cały internet go skreślił, daję mu szansę do drugiej konferencji. Mam nadzieję, że jeszcze się odpali i coś pokaże, bo nie chciałbym, żeby to była jego ostatnia walka i żebyśmy go już więcej nie zobaczyli. Zwłaszcza, że wydaje mi się, że jednak Jaś Kapela jest lepszym zawodnikiem i będzie bez problemu mógł mu być.
Jeśli chodzi o sytuację z Wardęgą, bo Wardęga wspominał, żeby zawalczył tutaj u was w federacji. Na jakim etapie są rozmowy? Czy są już jakieś podpisane kontrakty, czy jeszcze nie możesz za bardzo o tym mówić?
Cały czas mamy kanał komunikacyjny między Sylwkiem otwarty, wymieniamy się wiadomościami, rozmawiamy o jakichś tam, tym razem rozmawiamy o zmianach w karcie, bo wiesz, on miał do mnie tam żal, jeszcze tak wszystko powiedział, o, to Leszek mnie okłamał. Wcale go nie okłamałem, po prostu na ten moment, w którym z nim rozmawiałem, tak wyglądała karta walk. U nas to wszystko dynamicznie się zmienia i teraz już to chyba zrozumiał, bo oglądał nasz podcast i widział, jak o tym gadałem, więc teraz po prostu do mnie pisze, czy coś się zmienia, czy nie i gdzieś tam na bieżąco to, co mogę, mu mówię, na bieżąco go informuję. I aha, ale co jeżeli chodzi o walki? No nie, no jeszcze nie mówił, że nie. Będzie się przyglądał na pewno walce Big Jack kontra Jówko, bo no on sobie tak powiedzmy na celownik wybrał Jówka, a jeżeli Jówko przegra z Big Jackiem, no to już może być, no nie halo, no nie, no gościu przegrał z niskorosłym, to gdzie do Wardęgi, więc wtedy Wardęga będzie musiał szukać innego przeciwnika.
Okej.
Ja to bym zobaczył takiego Wardęgę na przykład z Jagą. To by było spoko.
O, to ciekawe.
Hmm?
A czy Wardęga byłby drogim zawodnikiem, jeśli chodzi o garze? Bo jest no bardzo zasięgową postacią.
No myślę, że to jest pytanie retoryczne i wszyscy doskonale wiemy, że tak, jest bardzo drogim zawodnikiem, on nawet jest bardzo drogim prowadzącym, bo <laughs> za prowadzenie jakichś konfy czy czegoś też to są takie pieniądze, których niestety Prime by nikomu nie zapłacił. Nie, że nie ma, bo mamy takie pieniądze, ale wolimy je wydać na coś innego niż na kartę walk. No i zobaczymy. No na razie jesteśmy gdzieś tam powiedzmy, on musi jeszcze odpuścić 25%, my musimy dołożyć 25%, żebyśmy znaleźli gdzieś ten środek kompromisu, no.
Okej. A czy nie czujesz się trochę wykorzystany przez niego w sporze jego tak jakby z fejmem? Bo ono nie jest w najlepszych stosunkach.
Słuchaj, wiesz, nie wiem, czy czuję wykorzystany, ja doskonale czytam tą grę, wiem, o co w tym chodzi. Dzięki Wardędze tak naprawdę mamy też zasięgi, więc wiesz, niektóre rzeczy, to, że coś, nie wiem, to że większość takich rzeczy jest też przemyślanych.
A już jesteś wiele lat w tym takim.
Wiem, co mu mogę powiedzieć, czego nie mogę, pomimo tego, że on może myśleć, że nie wiem, że jestem jakimś półgłówkiem, który po prostu tam pieprzy 3 po 3, każde moje słowo gdzieś tam z nim przynajmniej jest wyważone, przemyślane i tyle.
Jak myślisz, czy przebijecie ostatni Fame? Bo ostatni Fame miał bardzo słaby odbiór. Widzowie byli bardzo niezadowoleni z jakości no, pojedynków i nie tylko, zestawień ogólnie. Więc czy myślisz, że tutaj nie będzie takich właśnie mismatchy, takich jak ta walka na krzesłach sławna?
No takich rzeczy nie będzie, bo takich rzeczy tutaj nie planujemy i w ogóle nie organizujemy, więc tego nie będzie. Nie wiem.
Ale chodzi mi bardziej o zamysł walk. Czy myślisz, że tutaj wszystko jest dobrze dopasowane tak, żeby oddało? W twojej głowie pewnie tak.
W mojej głowie ta karta jest dobra na 87%, bo są pewne rzeczy, których nie udało mi się dopiąć i nie jestem w 100% zadowolony, ale wydaje mi się, czytając komentarze, bo ja każdą wolną chwilę poświęcam na sprawdzanie morali, to się nazywa nastroi w internecie i tam czytam komentarze neutralne, pozytywne czy negatywne i ogólnie karta jest dobrze przyjęta.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że ludzie chcieliby kilku zmian, chcieliby zmiany na przykład, żeby Jaś Kapela się bił z Piotrem Korczarowskim, ale jak dla mnie na ten moment to jest dismatch, bo Piotr kompletnie ledwo umie gardę trzymać, a co by nie mówić o Jasiu Kapeli, coś tam się umie bić. Więc poczekamy pewnie do kwietnia, do naszej kolejnej gali, tam byśmy chcieli zorganizować to starcie. No i tam jeszcze była jedna zamiana. Aha, no pierwotnie chcieli zobaczyć to starcie Jacka Murańskiego z Arabem, a Arab w arabskich rękawicach. Też mi piszą, że woleliby może to zobaczyć niż jednak Arab. Tazy, chociaż to są zdania podzielone. Myślę, ty wiesz, największe mam taką wewnętrzną, nie wiem, jak to powiedzieć, mam taki wewnętrzny rozłam, bo ludzie chcą niby tej walki Araba z Muranem. Ja bardzo nie chcę tego Murana w tym prime więcej i nie wiem, jak to zrobić. Czy znowu schować dumę do kieszeni i iść, dać, ukontentować widzów, ale jeszcze raz tą starą gangrenę pokazać, czy nie. Bardzo się nad tym zastanawiam i nie wiem, co z tym zrobić. Oczywiście wspólnicy, właściciele Prime'u robią wszystko, żeby mnie przekonać, żeby dać mu tą jeszcze jedną walkę z Arabem właśnie w tych arabskich rękawicach, ale nie wiem, no piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, czy chcielibyście takiej walki.
Zostałeś przegłosowany tutaj w tej kwestii Jacka, pomimo tego, że w sumie jesteś włodarzem federacji.
No tak, no ale ja, nie no naprawdę mam realnie 25% jakiegoś głosu, który no i to wiesz, to moje 25 nie jest w porównaniu do 75 tych łbów, którzy go chcą, no i co mam zrobić? No wiadomo, pewnie jakbym się zastawił, powiedział albo on, albo ja, to może bym tak wywalczył, ale nie chcę takich stawiać warunków.
A czy wiesz, w jakim stanie jest oko Piotrka? Czy dojdzie do siebie do starcia? Bo to wyglądało poważnie ogólnie.
To zabrzmiało jak takie oko Saurona, nie, oko Piotra, oko, albo Horusa jeszcze był ten bóg egipski.
Nie, to...
Nie, jest w porządku wszystko, ma trochę ciemne, chodzi w okularach, wygląda jak taki agent. <laughs> Jest, będzie wszystko dobrze, wszystko będzie dobrze.
A jeśli chodzi o twoją formę obecnie?
No, problem jest właśnie z tym, jak robisz
Za dużo rzeczy naraz pewnie.
do rzeczy, nie, ja uważam, że nie da się dobrze zorganizować gali, musząc trenować i jeszcze musząc robić wagę. Bo jeżeli, wiesz, miałbym walkę na przykład z Pawłem Jóźwiakiem, no to jest nie ma problemu, nie muszę trenować, bym sobie tu pił, teraz byłoby zabawnie. No ale jednak masz jakiegoś przeciwnika, który coś nie coś potrafi, gdzieś tam jeszcze, wiesz, było, jakbym z nim przegrał ogólnie, więc gdzieś ta duma nie pozwala mi nie trenować, więc próbuję coś tam trenować. Tak naprawdę byłem na ten moment na 4 treningach dopiero, ale no tam biegam, nie, bo robię wagę, no to biegam, robię wagę. Ale na takich treningach K1 to byłem tylko na 4, no. I przez to też widzisz, że mogę dopilnować, nie miałem czasu na to, żeby wybrać wszystkich zawodników do Młódzki. Brakuje mi po prostu czasu, przez to, że muszę trenować i robić tą wagę, więc to jest mega, mega. I nie wiem, no ale dzięki temu też Wejświut będzie miał większe szanse w tej walce może? No tak.
Okej. A jeśli chodzi o twoją, można powiedzieć, spinę <laughs> z Marianną, jakoś została w jakimś stopniu rozwiązana dzisiaj na początku tego programu? Coś tam zostało poruszone? Bo wiem, że ta zła krew chyba trochę dalej jest.
Patrycja ma klucz. A nie, ja mam. To daj Patrycji. Ty nie odjeżdżaj, czasami nie umiesz jeździć.
Patrycji daj. Jak nie masz Patrycji? Ja pierdolę. O, tylko nie...
Co, chcesz kończyć już?
Nie, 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 spoko.
A.
No, jakie było pytanie? A, z Marianną. Coś tam rozmawialiśmy. Znaczy rozmawialiśmy, no to co wiedzieliście.
Ale w sensie poza programem?
Nie, nie, poza kamerami nie rozmawialiśmy.
Okej.
Ja też dałem swój statement, jak ona przedwczoraj. Ja wczoraj miałem po prostu zbyt ciężki dzień, nie miałem na to ani sekundy, żeby coś jej odpowiedzieć. Odpowiedziałem dzisiaj i to samo zresztą powiedziałem jej też na rozpoczęciu tego programu, bo oczywiście Kasia Zadymiara musiała ten temat poruszyć i tak to było. Ja wcale ona, nie wiem, że chciała, żeby ją przeprosić, że jest urażona, ja wcale jej nie ubliżyłem, nie, że ją zwyzywałem, to akurat ją zwyzał Tomek, który był.
Tak, no to niespodziewane.
Ja po prostu powiedziałem, że byłem zawiedziony i to było mega słabe z jej strony, że po prostu podeszła do mojej kobiety i mówi tak, żebym sobie na coś takiego nie pozwoliła. No i to jest jednoznacznie sugeruje, że ty też sobie na to nie pozwól, moja droga, i wiesz, a na tym polega moja praca, mój content.
Mhm. Takie nagabywanie jakby.
No trochę tak, wiesz, na tym polega moja praca, moja kobieta jest ze mną, odkąd prowadzę ten podcast, doskonale wie, na czym to polega, że niektóre rzeczy, co gadamy, to mówimy pod zasięgi, a drugie nie uważam, że powiedziałeś, że jest do jebnięcia, to jest coś złego. To jest zwykły komentarz, po prostu, że to jest synonim, że jest ładna, tyle, no. Nie, w życiu nie insynuowałem jakiegoś zbliżenia, absolutnie.
Denis Załęcki mówił, że nie puściliście Tazego do walki z nim. Czy to prawda?
Gdzie?
No, w federacji.
W jakiej?
Do Fejmu.
Do Fejmu dostał propozycję Denis Załęcki walczyć, tak?
No, Tazy, ale z Denisem Załęckim.
No nie. Z Denisem Załęckim. Nie, no Denis Załęcki nie miał takiej propozycji. Denis, z tego co ja wiem, a mam...
W sensie, no to możesz zdementować to, co on powiedział.
Znaczy ja to myślę, że mogę to zdementować w imieniu Federacji Prime. Mogę zdementować, że nie było takiego zapytania od Federacji Fame, żeby wypożyczyć do takiej walki, a mogę też, myślę, śmiało w imieniu Federacji Fame, bo gdzieś tam mamy, rozmawialiśmy o tym, oni go absolutnie nie chcieli i nie ma raczej takiej możliwości, ale to wiesz, na razie mówię w imieniu naszej federacji, nie wpłynęło takie zapytanie, nic takiego od Federacji Fame u nas nie było.
Myślisz, że on kłamie, gdzieś tam próbuje napędzić wokół siebie szum, mówiąc takie rzeczy?
Myślę, że próbuję, ale zobaczymy go niebawem na innej gali. Nie będę tutaj zdradzać, bo to mam do swojego programu, więc oglądajcie shit, ale za niedługo Denis zawalczy również.
Ale masz na myśli tą galę z Kruszyną?
Nie, nie, z Kruszyną nie będzie walczył. To też mogę wam powiedzieć. To już mogę wam zlinkować, że nie będzie walczył z nim.
Aha, okej. Ale to skąd takie informacje, jakbyś mógł coś więcej powiedzieć, bo to...
Kurde, no tak się składa, że nie wiem dlaczego, ale tak mamy z Tomkiem, że wszystkie informacje <laughs> zawsze do nas spływają najpierw i nie ma newsa. Ktoś mówi, o, ale mam zajebistego newsa. A on mówi, co, to już nam leży od przedwczoraj w naszej szafce i czekamy, kiedy to nagrać tylko, więc nie ma newsa, którego nie mamy, a jeżeli go nie mamy, to sobie go doopowiemy, dowymyślimy, a jak nie dowymyślimy, to po prostu go nie powiemy.
Okej.
Dobra, muszę iść dalej.
Jasne, dziękuję.
Jestem zmęczony. Buziaki, kochani.